Cześć, witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym haulu H i M. Mierzymy nowości na lato. Przyszło do mnie kolejne zamówienie, ale muszę Wam jeszcze coś pokazać. Zobaczcie. Zobaczcie, jak się wczoraj oparzyłam. To jest oparzenie z zeszłego tygodnia, a to jest wczorajsze. Tak bolało. Wiecie co? Airfryera. Szufladę wyciągałam. Chciałam przewrócić mięsko i dotknęłam. I nie wiem, jakiś taki sam ruch muszę za każdym razem wykonywać, że za każdym razem dotknę. I nie wiem, do trzech razy sztuka. Mam nadzieję, że już te dwa oparzenia mi dały nauczkę, więcej tego nie zrobię. Ale serio, tak bolało. No w każdym bądź razie rozpoczynamy H i M haul, mierzymy. Wybrałam same perełki, naprawdę super rzeczy i starałam się zamawiać zestawy, żeby wszystko do siebie pasowało. Góra, dół, ewentualnie akcesoria, torebka. Bardzo fajne zamówienie, zapraszam.
Oh, I'm getting lost in the commotion and the sound is way too loud. Guess I'm not the city girl I thought I was. This town is bigger than the ocean, yet too small to fit the crowd. Guess I'm not the city girl I thought I was. No, I'm not a city girl. No. Oh, I'm getting lost in the commotion and there's nowhere I can hide.
H i M zmienił kartony. Normalnie tą górę się całą zdejmowało. Teraz oni, zobaczcie, takie kartony mają, że ta góra jest cały czas tam z tyłu przyczepiona. Taki otwierany po prostu karton. To jest zawartość zamówienia. Już tutaj widzę przecudowną torebkę. Uwielbiam torebki w takim stylu. Mamy tutaj też koszulki, y, mamy tutaj spodenki. Och, będzie się działo. Wszystkie rozmiary, jakie zamówiłam, będę Wam podawała przy rozpakowywaniu rzeczy. Ceny też Wam podam i oczywiście każdą rzecz zobaczycie na mnie. Ja tak dla przypomnienia dodam, że mam sto sześćdziesiąt cztery centymetry wzrostu i zazwyczaj noszę rozmiar M, ale jeżeli chodzi o H i M, szczególnie o spodnie, to ta rozmiarówka w dziewięćdziesięciu procentach się nie zgadza i ja zazwyczaj staram się większe spodenki zamawiać. Tak jak tym razem zamówiłam szesnastki, gdzie normalnie bym zamawiała dwunastki, także zobaczymy, ale chyba nie zaczniemy od spodenek, tylko zaczniemy od takiego innego zestawu, którego jestem mega ciekawa. Jest to zestaw w takim kolorze. Teraz sprawdzam, że to nie są spodnie i bluzka. Dlaczego ja byłam przekonana, że zamawiam spodnie i bluzkę? No dobra, teraz sprawdziłam, że zamówiłam spodenki i spodnie długie, ale do tego mam fajną białą bluzeczkę. Zaczniemy może od długich spodni. Zamówiłam je w rozmiarze L, cena to piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Jest to taki bardzo fajny, cienki materiał. Idealny właśnie taki, takie spodnie fruwające na lato. Czy na wakacje, na chłodniejsze wieczory. Tutaj mają gumeczkę i mają jeszcze tasiemkę do związywania. Zobaczcie, z jakim detalem, z takimi koralikami. Wow! Nogawka szeroka. Naprawdę są cienkie, naprawdę idealne na lato. Mają dwie kieszenie z przodu. No i zobaczymy, jak w nich wyglądam. Do tych spodni idealna będzie biała bluzeczka. Zamówiłam ją w rozmiarze M, osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć kosztuje. Wydaje mi się, że ta bluzka jest z domieszką lnu, dwadzieścia procent bawełny z recyklingu. Tak się prezentuje. Od góry do dołu zapinana na guziczki. Zobaczcie, jakie falbanki przy rękawkach. Tutaj jaki piękny kołnierzyk. Śliczna jest. I z tyłu zobaczcie, jakie zaszewki. Mm. Z przodu niby taka prosta, ale z tyłu tak fajnie będzie nam się układała. No i jestem ciekawa tego składu. No, z lnem, dobrze wyczułam. pięćdziesiąt jeden procent len, czterdzieści dziewięć procent bawełna. Wow! Cudowny skład na lato. Do tego zestawu spodni i bluzki mam bardzo fajną propozycję, bardzo fajna torebka, dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć kosztuje. O, jakie cudo! Jakie cudo! To takiego stylu letniego doda do, do wszystkiego generalnie. Nawet jak <laughs> założycie sobie jakikolwiek biały t-shirt, dołożycie taką torebkę i już macie taki letni, wiecie, wygląd, letni styl. Idealna torebka na wakacje. Wow. O, jaki śliczny jest ten pasek. Zobaczcie, łączy się tutaj. Możemy go wydłużyć, możemy go też skrócić, jeżeli jest za długi pasek, ale fajnie to wymyślili, naprawdę. Tutaj jest taki worek w środku. O! Uuu, pojemna ta torebka. Zobaczcie, wszystko, co niezbędne tam zmieścimy. Portfel, telefon, błyszczyk, szczotkę, puder. No przepiękna jest.
Bardzo podoba mi się też tutaj ta naszywka. Czy ten worek się wyciąga? Nie, ten worek jest przyczepiony, ale mamy tutaj taką tekturkę. Tak, ten worek jest przyczepiony. Wiecie, on jest tylko tak zahaczony niteczką. Jeżeli komuś zależy, żeby go wyciągnąć, możemy to zawsze rozciąć. Ale niesamowicie wygląda. Wow. I wiecie co, mam tutaj te spodenki. Jest to taki sam materiał, myślę, jak te spodnie długie. I mam tutaj taką fajną koszulkę. Co wy na to, żebyśmy połączyli sobie takie kolory razem? Hmm, <laughs> odważnie, ale spróbujemy. Najpierw rozpakujemy sobie może, e, nie, może koszulkę, bo jestem jej taka ciekawa. Zamówiłam ją w rozmiarze M. Cena to dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Myślę, że dobra cena. Bardzo przyjemna w dotyku. O, zobaczcie, jak fajnie wygląda. Ojej, jakie cytrynki. Ale odjazd. Uwielbiam, uwielbiam takie kolory. Ale ona jest naprawdę porządna, wiecie? I to nie jest kolor biały, tylko to jest taki kolor kremowy. No myślę, że fajnie może z takimi spodenkami wyglądać, ale najpierw przymierzmy sobie koszulkę. No i mamy spodenki. Zamówiłam je w rozmiarze L. Cena to dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. O, fajne! Fajne. Czekaj, co to była za karteczka? pięćdziesiąt pięć Liwa Eco Viscose. Uuu, czyli fajny skład będzie. O ja! pięćdziesiąt pięć procent wiskozy, czterdzieści pięć procent lnu. Wow! E, trochę duże wyglądają. Mam nadzieję, że nie będą za duże. Mają kieszonki. Chociaż wiecie co, takie spodenki materiałowe to nawet może lepiej, jak takie luźne są na pupie. No jestem ciekawa. Nie wiem też, czy... Nie oczekiwałam ich trochę dłuższych, no ale... No ale w sumie na lato czemu nie założyć takich krótkich? Dobra, przymierzmy sobie.
Może przejdziemy teraz do sukienki. Zamówiłam ją w rozmiarze M. Cena to dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. O, też fajna w dotyku. Bardzo fajne te rzeczy dzisiaj. Zresztą zawsze to powtarzam. Wiecie, no nieraz coś się trafi nie tak, ale zazwyczaj jakoś ostatnio do, dobrze udaje mi się, wiecie, trafić, zamówić. osiemdziesiąt osiem procent Lenzing Ecovero Viscosa, czyli zanim ją Wam jeszcze pokażę, przeczytam Wam skład, bo podejrzewam, że też będzie bardzo fajny. I mamy tak, osiemdziesiąt osiem procent wiskoza, dwanaście procent poliamid. I tak wygląda sukieneczka. Jest to sukienka z paskiem, dekolt V. Taka, myślę, do kolanka. Jest to kolor czarno, szaro, beżowy, kremowy. Rękawek taki dosyć długi, z gumeczką na końcu. No, bardzo fajnie się zapowiada.
Put all your stuff away and check out for the day. There's no time to waste when it's one hundred degrees. Burns under my feet. Won't you have a drink with me? We, we head into town,
Wydaje mi się, że tutaj też bardzo fajny zestaw dobrałam. Mamy sukienkę, koszulę i torebkę. Zaczniemy od, od sukienki. Zamówiłam ją w rozmiarze M, kosztuje dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest to taki też beżowo-kremowy kolor, materiał prążkowany. O, jaki fajny dekolt. Zaraz Wam... A nie, to jest tył. Uuu, zaraz Wam pokażę. pięćdziesiąt procent, pięćdziesiąt pięć procent poliestru z recyklingu. Hmm. W sensie ta moja reakcja na ten poliester, ale zaraz sobie doczytamy skład. Zobaczcie, proste ramiona. Dekolt prosty, ale z tyłu ona ma większe wycięcie niż z przodu. Jest długa, tak zwana rurka. Fajnie właśnie takie sukienki wyglądają z koszulami. I już czytam skład. pięćdziesiąt pięć procent poliester, dwadzieścia trzy procent wiskoza, dwadzieścia dwa procent poliamid. No dobra. Możemy tutaj oko przymrużyć, bo sukienka wygląda bardzo fajnie, bardzo porządna w dotyku. Myślę, że bardzo fajnie się będzie nosić, no ale przymierzmy sobie.
into town, see what it's about. Barely need a shirt, though the sun has almost set. Make the most of it, I know we will dance and sing. There's a heat wave. There's a
No i mamy koszulę. Zamówiłam ją w rozmiarze, rozmiarze M, kosztuje dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Fajny taki kolor kaki. dwadzieścia procent bawełny z recyklingu. O, ja widzę tą koszulę rozpiętą na tej sukience. Fajnie wyglądać to będzie. Zobaczcie, jaki szeroki mankiet. Tutaj ma guziczki. Oczywiście rękawki możemy sobie podwinąć. Z tyłu prosta. No i zobaczmy ten skład. Aha, tu ma jeszcze doczepione od razu guziczki zapasowe i mamy pięćdziesiąt dwa procent lnu, czterdzieści osiem procent bawełny. Idealna, idealna koszula na lato.
on fire. There's a party in the streets and the city's on fire.
I pasująca, tak myślę, torebka do tego zestawu kosztuje dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Ma inny kolor, ale w tej samej kolorystyce, w tej samej tonacji jest utrzymana. A więc możemy taki zestaw zakładać do trampek, możemy zakładać do szpilek, iść w nim do pracy, jechać w nim na weekend, na, wiecie, wyjazd taki szybki. Przepiękny złoty detal na przodzie, wygodna rączka, bardzo ładny kształt ma ta torebka. Jest porządna, taka mocna jest, o, zapinana. Jak to się zapina? Aha, tak trzeba, wiecie, taki klik zrobić. O, ciekawe zapięcie. No i oczywiście mamy tutaj długi pasek. Też nam zmieści najpotrzebniejsze rzeczy. Mój duży iPhone tutaj się na pewno <laughs> zmieści. Zmieścimy też kartę, błyszczyk. Kieszonka tutaj jest taka do wsunięcia właśnie karty może? No piękna.
There's a heat wave rolling in. There's music in the streets, we're moving to the beat. There's something in the air that makes the city come alive. A breeze that makes you high. We'll be up till late tonight.
No i mamy ostatni zestaw, czarne spodenki jeansowe i czerwona koszulka z białym napisem, rozmiar, jaki rozmiar? L, dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć kosztowała.
Ale ten odcień czerwieni jest naprawdę piękny. Nie jest aż taka gruba w dotyku. dwadzieścia procent bawełny z recyklingu. Taki ma napis. Bella Italy. <laughs> Zobaczymy sobie jeszcze skład. Z tyłu prosta. Taka, wiecie, fajna, przyjemna koszulka na lato. sto procent bawełna! Idealna, idealna, idealna.
Gets another chance, pretty people holding hands, uplifted by the night, the way that it should be. Can't let it slip away, 'cause this might be our final summer day.
No i mamy spodenki. Nie miałam pojęcia, w jakim rozmiarze je zamówić. Zamówiłam w rozmiarze szesnaście. Kosztują, już zerkam, osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Cena też ok. Powiem Wam szczerze, że nigdy nie miałam czarnych spodenek krótkich jeansowych. No myślę, że one nie będą aż takie krótkie, żeby nam tam, wiecie, wystawało <laughs> coś z tyłu. Będzie to taka właśnie krótka, bezpieczna długość. Wysoki stan, już to mi się podoba. O, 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 o. Myślę, że z takimi spoden-, spodenkami mogłabym się polubić. I tak, to jest coś, co lubię. Nie jest to taka czarna czerń, tylko to jest już taka, taka trochę spłukana czerń, taka noszona. Bardzo mi się taki efekt podoba. Czy taki bardzo ciemny grafit bym powiedziała. I wiecie co? Ten jeans jest miękki, jest bardzo przyjemny w dotyku. Lekko rozciągają się kieszonki, no bardzo przyjemne spodenki, przymierzmy.
There's a heat wave. There's a heat wave rolling in. There's a heat wave, yeah. There's a party in the streets and the city's on fire. There's a party in the streets and the city's on fire.
I to było już całe zamówienie. Jak zawsze czekam na Wasze komentarze. Piszcie mi, co Wam się najbardziej podobało. Napiszcie też, co Wam się najmniej podobało. Dajcie też znać, co jeszcze chcielibyście zobaczyć w haulu. Ktoś puka do drzwi, czekajcie. Uff, już wracam. Kurier z przesyłką. Od razu kojarzą mi się haule, które kiedyś nagrywałam. Nie wiem, miałam taki etap, że co nagrywałam haul, to kurier pukał do drzwi i zawsze musiałam przerywać. Wydaje mi się, że Wojtek coś zamówił. Rozpakuję i Wam pokażę, co tu jest. No chyba, że nie będę mogła Wam pokazać. Nie no, żartuję, zaraz Wam pokażę. Aha, jest to zamówienie z Amazona. Wojtek kupił sobie nowy kubek do kawy, ale jest to taki kubek przenośny.
Taki wiecie, kawkę zaparzacie, zabieracie do samochodu. O jaki, o jaki ładny, zobaczcie! Faj-, o, ma taką gumową podkładkę, że jak gdzieś postawicie właśnie w samochodzie, nie będzie się przesuwał. I co, on jest zakręcany? Tutaj ma, zobaczcie, bardzo fajny dodatek takiego srebrno-szarego koloru. Ten napis jest w takim samym kolorze. Bardzo elegancki. Myślę, że i dla kobiety, i dla mężczyzny, nie? Metalowy, czyli będzie trzymał nam ciepło. Zakręcany, czyli nie będzie wyciekał napój. Aha, i tu jest też taki klik i otwór do picia. Bardzo fajny. Jak chcecie, no jak chcecie, zostawię Wam też link w opisie pod filmem, może komuś się przyda. Bardzo fajny, bardzo porządny kubek. Jaką on ma w ogóle, czekajcie, pojemność, zaraz sobie zobaczymy. trzysta osiemdziesiąt mililitrów. Nie wygląda, nie? Bardzo zgrabny. No dobrze, zakończamy na dzisiaj. Dajcie mi znać, co jeszcze Was by interesowało w moich haulach mierzymy, w sensie czy więcej sukienek, czy więcej torebek, może więcej bluzek, może więcej koloru jakiegoś. Czekam, co mi napiszecie. Żegnam się z Wami na dzisiaj. Przesyłam buziaki, dziękuję, że byliście. Subskrybujcie kanał, będę bardzo wdzięczna i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa!
Oh, I'm getting lost in the commotion, and the sound is way too loud. 'Cause I'm not the city girl I thought I was. This town is bigger than the